Panie prezesie, jak pan ocenia wczorajszą debatę? Czy była interesująca? Dowiedział się pan czegoś nowego od pani Kopacz czy pani Szydło?
Powiem panią, zawsze wiedziałem, że te dwie partie się niczym od siebie nie różnią. Ja tę debatę zmuszono mnie, żebym ją oglądał, myślę, to będę ją skomentował na żywo. Ja ją komentowałem na żywo w internecie. 960 tysięcy ludzi oglądało mój komentarz. Dziwię się, że oglądali, bo ja sam mało co nie usnąłem od tej debaty. No to było chyba nawet widać, że to trochę podsypiałem, bo to było coś skandalicznego zupełnie. Te panie się naprawdę niczym nie różnią. Tam z trudem wymyślały sobie jakieś trudne pytania, prawda, na które sobie wtedy nie odpowiadały. <laughs> I na tym się ta zabawa kończyła. Proszę zrozumieć, jest skandalem sytuacja, w której dwie partie już rządziły, PO i PiS, i one mają dodatkowy czas w telewizji, a ludzie się nie mogą dowiedzieć, co proponują partie, które jeszcze nie rządziły i chciałbym się dowiedzieć, co pan Kukiz naprawdę chce zrobić, no bo jak ma w swojej partii lewaka, pana Konrada Morawieckiego i prawaka od nas partii Jacka Wilka, prawda, jeżeli ma pana Kukiza i ma pana Chruszcza w Szczecinie narodowca, no to chciałbym wiedzieć, jaki on ma program, nie? I ludzie, dziennikarze powinni to od niego wydobyć. Nie, nic takiego nie ma.
No dzisiaj.
Ale dzisiaj będziemy mieli po minucie i co z tego?
Dzisiaj debata wszystkich komitetów.
Jeszcze raz powtarzam. Obowiązkiem dziennikarzy było, zwłaszcza telewizji reżimowej, żeby robiła półgodzinne audycje szefami partii przez całe 2 tygodnie ostatnie, przez po pół godzinie debaty, wydobyć o co chodzi tym partiom, prawda? Jakieś realne, jak ja nawet, te panie, no, można się śmiać, że pani się pogadały, ale to nie jest ich wina. To nie jest ich wina, takie były reguły gry, no, absurdalne.
No dobrze, panie prezesie, dzisiaj jakieś szczególne przygotowania do tej debaty, czy...
Nie, nie, nie. Szykuję się oczywiście do debaty, bo to jest ważna debata. No, jak człowiek dostanie minutę w telewizji publicznej w pierwszym programie, to przecież przez 8 lat nie dostałem, więc może raz mi pokażą, więc muszę tę minutę wykorzystać.
No dobrze, z kim szczególnie chciałby pan podyskutować?
Ale jak ja mogę dyskutować?
Do kogo te pytania?
Jak to można dyskutować, mając tyle czasu do dyspozycji? Jak można dyskutować? No bądźmy poważni. Będą tylko slogany i kto będzie miał lepsze slogany, ten wygra. No.
No dobrze, ale od kogo najwięcej chciałby pan się dowiedzieć?
Ja się dowiedzieć, ja sobie powiem.
Bo sam to, co pani Szydło czy pani Kopacz prezentują, doskonale wszyscy wiemy. Sam pan powiedział, że wczoraj mogliśmy wysłuchać, zresztą obydwie partie rządziły. To od kogo jeszcze chciałby pan się
Ale ja tam nie idę po to, żeby się dowiedzieć, tylko żeby coś powiedzieć. No. Przecież co ja mam się dowiedzieć, to ja z internetu wiem 100 razy więcej, niż mogę się dowiedzieć na tej debacie. W związku z czym po co?
No to jaki przekaz będzie najważniejszy dla pana?
Przekaz, że wszystkie te partie to są partie socjalistyczne, które mówią, dajcie nam wasze pieniądze i my wam to załatwimy. Jedna chce załatwią to, drugie tamto. A my mówimy, że my wam nie weźmiemy w ogóle pieniędzy. Wy sobie załatwiajcie, co chcecie. Na przykład pytanie Czy w szkole ma być religia, czy nie, prawda? No to u nas w jednej szkole będzie religia, w drugiej nie będzie religii i rząd nie będzie wiedział, które dzieci chodzą na religię, czy nie, dlatego że nie będzie Ministerstwa Edukacji, w związku z czym rząd nie będzie miał pojęcia. Proszę zwrócić uwagę, że Maria Curie-Skłodowska chodziła sobie na Sorbonę we Francji i rząd nic o tym nie wiedział, wie pani, że ona tam studiuje. <laughs> Dlatego, że rządy nie powinny się w ogóle w to wtrącać. My chcemy mieć nie państwo, które nam załatwi to czy tamto, tylko żeby nam nie załatwiało niczego. Państwo nam zostawiło pieniądze w kieszeni. Bo to jest to najważniejsze, które chcę powiedzieć. Jeżeli którykolwiek polityk obiecuje państwu, że da wam 100 złotych, ten człowiek obiecał wam, że da wam 140. Że zabierze wam 140. Nie ma innej możliwości. Żeby dać 100 złotych, musi ściągnąć się w podatkach, czyli zatrudnić urzędnika. I żeby dać, trzeba jakoś sensownie wydać i musi dać drugiego urzędnika. Czyli jeżeli rząd daje wam stówę, to zabierze wam 140. I my nie będziemy nikomu nic dawali. A te wszystkie partie obiecują, że będą dawały. No to będzie gorzej. To jest najważniejsze, co chciałem powiedzieć. Dziękuję.